Hortensja Annabelle jest bardzo popularną i lubianą przez ogrodników hortensją, która przepięknie kwitnie takimi bardzo jasnymi, białymi kwiatami. Raz na jakiś czas u siebie w ogrodzie przeprowadzam jej radykalne cięcie, ale nie aż tak radykalne jak niektórzy, ponieważ wiem, że wśród Was są osoby, które przycinają Anabelkę do poziomu gruntu i wtedy też ta hortensja pięknie później kwitnie i oddaje, tylko że na dosyć niewielkiej wysokości, bo przycięta do poziomu gruntu dorasta do pięćdziesięciu, a nawet stu centymetrów wysokości, czyli to nie jest jakaś szaleńczo duża wysokość, jeśli chodzi o hortensję Annabelle, bo u mnie w tym roku osiągnęła dwa i pół metra. I powiedziałam koniec, ponieważ kwiaty po deszczu dosyć mocno się pokładają i całe gałęzie zresztą też rozchodzą się na boki. Zatem listopad, koniec października, nawet grudzień to dobry moment na przycięcie właśnie hortensji Annabelle. Ja praktykuję właśnie przycinanie tej hortensji o tej porze roku, choć wiem, że niektórzy też robią to z początkiem marca, ale teraz śmiało można to robić bez żadnej szkody dla hortensji Annabelle. W pewnym momencie musiałem podwiązać hortensję Annabelle, tak dosyć niechlujnie, szybko, nie miałem wtedy czasu. No i taki palik z tym sznurkiem został. No ale teraz już myślę, że nie będzie potrzebny, zwłaszcza po przycięciu, ponieważ ta hortensja, która ma dwa i pół metra, zostanie przycięta na wysokość około dziewięćdziesięciu do stu centymetrów, czyli nie aż tak znowu nisko, ale chcę taką hortensję niezbyt małą, taką właśnie dorastającą do stu do stu pięćdziesięciu centymetrów wysokości. Te zeschłe kwiatostany ja zazwyczaj zostawiam na hortensjach bukietowych czy też drzewiastych, ogrodowych, po to, aby one zdobiły ogród zimowy przynajmniej do stycznia, lutego, bo później to u mnie wiatr rozwiewa już te bardzo mocno zeschnięte kwiatostany. No ale w tym roku ta hortensja zostanie ich pozbawiona i tak naprawdę to cięcie możemy przeprowadzać gdzie tylko chcemy, w którym miejscu chcemy. To tylko od nas zależy. Ważne jest to, żeby w momencie cięcia, w dniu cięcia nie padał deszcz, bo wtedy no, hortensja może nam po prostu złapać jakiegoś grzyba. A jak wiadomo, z grzybami, z chorobami grzybowymi nie ma żartów u roślin. Zatem tniemy właśnie w taki jak najbardziej suchy dzień, kiedy nie ma dużej wilgotności i nie pada deszcz.
Plany się troszkę zmieniły i hortensja została przycięta na wysokość tylko sześćdziesięciu centymetrów. I jak zawsze przy tym takim radykalniejszym cięciu okazuje się, że te starsze pędy, które znajdowały się w środku, są zupełnie suche, martwe, więc nawet takie cięcie przyczynia się jeszcze do poprawy kondycji krzewu i później lepszego rozgałęzienia, lepszego kwitnienia. Te wszystkie suche pędy wybrałem z środka, no i zostawiłem taki krzaczek. A poza tym wszystkie te rozłogi, odnogi, które hortensja Anabelka tworzy, ja obcinam, już nie rozmnażam ich, mam za dużo tych hortensji u siebie w ogrodzie. Natomiast wiedzcie, że hortensja Annabelle tworzy takie właśnie odnogi, które pojawiają się cały czas wokół rośliny. Nie jest to oczywiście roślina inwazyjna, ale te odnogi się pojawiają i można łatwo pobrać z nich sadzonki, najlepiej właśnie jesienią. Odcinamy taką, taką ukorzenioną odnogę, no i przesadzamy na inne miejsce właśnie jesienią. Natomiast za chwilę pokażę Wam jeszcze jeden sposób na rozmnażanie hortensji, o ile w ogóle chcecie ją u siebie mieć w ogrodzie. Hortensje drzewiaste i bukietowe, w tym przypadku Annabelle, można bardzo łatwo rozmnożyć nie tylko z rozłogów, ponieważ hortensja ta bardzo dobrze się rozmnaża właśnie z takich patyczków, które to pobieramy w tym momencie w listopadzie oraz w grudniu, i te patyczki, te pędy muszą być tegoroczne. To nie mogą być te starsze z zeszłego roku, tylko te młode, tegoroczne. I obcinamy taki fragment właśnie hortensji, około dziesięć do piętnastu centymetrowy. I pamiętając oczywiście przy tym, żeby ten pęd był jak najbardziej taki wyrazisty i zdrowy, gruby przede wszystkim, żeby on nadawał się do tego, że z tego pędu wyrośnie później zdrowa roślina. I takie patyczki bierzemy i wpychamy po prostu do wcześniej przekopanej ziemi, gdzieś tak, aby wystawało fragment około pięć do dziesięciu centymetrowy ponad ziemię, natomiast cała reszta musi być umieszczona w ziemi, pamiętając oczywiście przy, o tym, żeby te patyczki były włożone do ziemi tak, jak one rosły na krzewie, żeby one po prostu nie były odwrotnie. Więc tutaj już widać, że mamy tutaj pąki liściowe, czyli wiemy, że ta roślina właśnie rosła w ten sposób. Zatem umieszczamy taką gałązkę dosyć głęboko właśnie w ziemi. No i możemy zrobić to z tymi wszystkimi gałązkami. Jeśli już wybraliśmy oczywiście miejsce docelowe i wiemy, że na przykład ta hortensja będzie rosła już w tym miejscu, to możemy śmiało już te gałązki umieścić w tym miejscu. Natomiast jeśli jeszcze nie wiemy, gdzie ta hortensja będzie rosła, to takie patyczki możemy umieścić chociażby w doniczce i taką doniczkę zakopać do gruntu, tak abyśmy wiosną taką doniczkę z powrotem wykopali i wtedy zaczęli podlewać, a hortensja z tych patyczków zdąży już wytworzyć tutaj kallus, czyli taki zalążek korzeni, a następnie korzenie i może jeszcze w przyszłym roku, późnym latem zakwitnąć. Jest to możliwe, bo u mnie już tak się zdarzyło, więc jest to bardzo dobra metoda, aby rozmnażać właśnie w tym momencie już hortensje bukietowe czy też drzewiaste. Podobnie zresztą możemy też robić z ogrodowymi, chociaż te są troszkę już mniej popularne w naszym kraju ze względu na niską mrozoodporność w wielu rejonach naszego kraju. Ja teraz tylko podleję te przyszłe hortensje, które będą w przyszłym roku już pięknie wyglądały i rosły. No i czekam na wiosnę. Niektórzy wiem, że okrywają te gałązki. Ja tego nigdy nie robię, bo hortensja i tak zawsze wypuszcza korzenie i raczej chyba nie ma sensu tego okrywać.